Cześć wszystkim! Dziś będziemy sobie siać paprykę. Ja miałam to zrobić już jakiś czas temu, około tygodnia temu, ale nie zdążyłam, więc dobre i co? Można zacząć już działać. Dzisiaj mamy 26 lutego i to też jest jak najbardziej w porządku czas na to, żeby jeszcze siać paprykę. Ja właśnie wróciłam z ogrodu, gdzie posiałam marchew. Nawet jeszcze mam ochraniacze, więc wyglądam jak wyglądam, ale dzięki temu przynajmniej mogę wygodnie sobie tutaj klęczeć przed Wami i nagrywać ten filmik. Tutaj podłoże mam swoje, to jest mój kompost. Jest wilgotny, ponieważ właśnie go mocno, znaczy mocno, zwilżyłam go z góry i teraz tak wygląda, ale jak wsiąknie woda w dół, to nie będzie źle. I teraz tak, mam trzy odmiany papryki. Ożarowska, Jolanta i Oleńka. Wszystkie te trzy papryki fajnie mi się sprawdziły, fajnie plonowały i nadają się też do przechowywania, w sensie do mrożenia. Może nie do przechowywania, do mrożenia. Miałam bardzo dużo fajnych potraw właśnie zimą z papryki, a zachęcam Was do tego, żeby te papryki sadzić, uprawiać, ponieważ ogólnie, nie tylko te, ale papryki czerwone mają bardzo dużo witaminy C. Cytryna przy nich może się daleko chować. I teraz tak, ja będę sobie wysiewać. Muszę sobie właśnie przygotować znaczniki, poopisywać. Jestem, a przynajmniej byłam przed momentem przygotowana, bo miałam tutaj gdzieś ołówek. Szukam po kieszeniach, ale oczywiście gdzieś go przepasłam w międzyczasie. Nieistotne w tym momencie, natomiast istotne jest to, że jeżeli chcemy siać trzy odmiany, koniecznie trzy odmiany, trzy znaczniki musimy mieć, bo potem nam zupełnie ucieknie, co gdzie było. I ja sobie przygotuję te trzy rządki. Każdy z rządków ma 7 tutaj komór w takim multiplacie. No i każde z nasionek, zobaczmy sobie pierwsze nasionko. To są troszeczkę większe, więc łatwiej jest je też zebrać. Zaraz sobie wysypię na dłoń w miarę sprawnie, żeby mi nie poszło na, żeby mi tutaj nie poszło na ziemię. I teraz tak, takie nasionko, które tutaj mam, jak widzicie, daję sobie tutaj I gotowe. I tak będę siać każdy, więc tutaj nie będę Wam pokazywać, jak to wygląda. Kolejne nasionko daję do kolejnej komory, okrywam i jest gotowe. Istotne jest to, że pozostałe komory będą później przeznaczone na pomidory. Ich będzie u mnie więcej. Także jeżeli macie zamiar sadzić papryki, to w zasadzie jest to jeden z ostatnich momentów. Najlepiej nie zwlekać. A zachęcam do uprawy. Na dziś to tyle. Pozdrawiam Was. Cześć.